Spotkałem się kiedyś ze stwierdzeniem, że to śmierć nadaje sens życiu. Jest to dość odważna myśl, ale trzeba przyznać, że przez to, że mamy tylko ograniczoną liczbę dni na tym świecie, to każdy z tych dni jest tak cenny. Kres życia to też zazwyczaj czas podsumowań i niestety nierzadko poczucia żalu, że można było wybrać coś inaczej, zrobić coś inaczej, po prostu inaczej przeżyć swoje życie, lepiej przeżyć to życie. Myślę, że dlatego tak pouczające potrafi być wsłuchanie się w to, czego najbardziej, najczęściej żałują osoby na tak zwanym łożu śmierci, bo chyba nie chcielibyśmy powielać ich błędów. Dzisiaj będzie o 5 takich najczęstszych żalach. A informacje o nich wraz z ciekawymi przemyśleniami autora będę czerpał z nowej książki Robina Sharmy pod tytułem Manifest codziennego bohatera. Przyznam, że mam sporą alergię na taki w popularny sposób rozumiany rozwój osobisty, ten cały wielki biznes, jaki kwitnie wokół niego. Rozwój osobisty rozumiany w taki często bardzo płytki, skomercjalizowany sposób. Kiedy dostałem tę książkę, Manifest codziennego bohatera, miałem pewne obawy, ale generalnie bardzo cenię ofertę wydawniczą kompanii mediowej, też nieraz już z nimi współpracowałem, więc dałem jej absolutnie szansę. I mam takie przemyślenie, że ta książka jest idealna do takiego czytania jeden krótki, bo ma bardzo krótkie rozdziały, po jednym takim krótkim rozdziale na dzień, jako świetna inspiracja. Tutaj są przeróżne zebrane inspiracje autora, z jego spotkań chociażby z osobami, które były dla niego dużymi autorytetami, z J.K. Rowling, z Nelsonem Mandelą, przemyślenia wielu innych znanych twórców, osób, które coś osiągnęły w życiu. Chociażby takie, jak dzisiaj w temacie odcinka zaczerpnięte wątki związane z tymi największymi żalami osób na łożu śmierci. Więc myślę, jako taka fajna inspiracja na każdy dzień, coś, od czego można w ogóle zacząć dzień, coś, co może być źródłem różnych przemyśleń. W bardzo fajny sposób myślę, że może wzbogacić takie nasze przyglądanie się swojemu własnemu życiu i wprowadzanie w nie wielu cennych, sprawdzonych zmian. Jeśli szukacie takiego źródła codziennych inspiracji, to ja polecam książkę, link do niej znajdziecie w opisie tego odcinka. A teraz przejdźmy do tych 5 najczęstszych, największych wyrzutów ludzi, którzy kończą już swoje życie. Żal pierwszy. Ludzie żałują, że nie mieli większego dystansu do życia. Ludzie naprawdę za dużo martwią się różnymi rzeczami, które nigdy się nie wydarzą. Gdy zaś nastają trudne czasy, zapominamy, że wszystko co złe kiedyś się skończy i że szczęśliwe dni powrócą. Człowiek mądrzejszy i odporniejszy potrafi zachować dystans do rzeczywistości, cokolwiek by się działo. Wie bowiem, że podróż zwana życiem naprawdę szybko się kończy. Kiedy kończyła się moja pierwsza licealna miłość, oczywiście z perspektywy czasu sprawa bardzo niedojrzała, niepoważna, ale wtedy dla mnie bardzo ważna, to dziewczyna, zrywając ze mną, tam jeszcze byliśmy w jakimś takim kontakcie, komunikacji, ona mi napisała taką myśl, że nie bierz życia tak na serio, bo i tak nie wyjdziesz z niego żywy. Oczywiście strasznie dotknęło mnie to wtedy.
To było dla mnie niesamowicie brutalne, że tak mogła wtedy mi napisać, ale z perspektywy czasu nieraz wracałem do tamtego przemyślenia i zawsze się uśmiecham, kiedy tamta scena, tamta sytuacja mi się przypomina. Myślę, że tego typu sentencje nie oznaczają wcale, że do życia mamy podchodzić tak zupełnie niepoważnie, niedojrzale, ale że powinniśmy przez nie pamiętać, że nasze życie jest ograniczone, że ono się kiedyś kończy i to bardzo mocno od nas zależy, na czym się chcemy w tym życiu skupiać, co będzie dla nas ważne, a do czego chcielibyśmy zachować pewien dystans. I wiele lat później, no nie aż tak wiele, ale ileś tam lat później, kiedy uważam, że się zakochałem tak naprawdę na poważnie, taka moja najpoważniejsza miłość, najpoważniejsza relacja do tej pory, to było to z kobietą. Kobietę, którą pokochałem, ona miała pewne bardzo trudne doświadczenia, traumy przeżyte w swoim życiu. I kiedy dowiedziałem się o nich, to mnie bardzo mocno przytłoczyło. Ugrzęzłem trochę w takich bardzo ciężkich emocjach, w jakimś takim gniewie, poszukiwaniu może nawet pewnej zemsty, myśleniu o tym, jak można by było coś tam zrobić. I ona mi wtedy powiedziała taką bardzo, uważam, że mądrą rzecz, że teraz jesteśmy razem, mamy ten czas wreszcie, kiedy się gdzieś tam odnaleźliśmy i od nas zależy, jak chcemy ten czas spędzać. Czy my chcemy rozpamiętywać wszystko to, co złe, przeżywać te najgorsze w tym momencie emocje ciężkie, czy chcemy jednak budować coś wspólnie i skupić się na tym, co może być dobrego, na tym szczęściu, które mamy szansę razem wybudować. Warto przy tym też pamiętać o takiej dość ciekawej tendencji naszego umysłu, że kiedy jest nam w życiu dobrze, jesteśmy na przykład szczęśliwi, to mamy takie poczucie, że to zaraz minie, zaraz coś się wydarzy, zaraz ten dobry czas się zakończy, stanie się coś złego. Z kolei kiedy dzieje się coś złego, to mamy takie poczucie, o, tak już będzie zawsze, już zawsze się będziemy czuli źle i tak dalej, i tak dalej. Ta tendencja mocno w nas przeważa. Tymczasem życie tak stety, niestety wygląda. Raz jest lepiej, raz jest gorzej, raz jest lepiej, raz jest gorzej i warto o tym pamiętać, że to się zmienia. Co się może nie zmieniać, to nasze podejście, nasz stosunek do tych wszystkich sytuacji, to na czym my będziemy się koniec końców skupiać. Myślę, że warto naprawdę o tym pamiętać i ćwiczyć tę umiejętność. Żal drugi. Ludzie żałują, że za bardzo przejmowali się tym, co myślą inni. Oscar Wilde powiedział: bądź sobą, wszyscy inni są już zajęci. Ileż bólu przeżywamy niepotrzebnie, za bardzo przejmując się tym, jak wyglądamy. Nie podejmujemy ryzyka, dzięki któremu moglibyśmy wykorzystać potencjał naszego wrodzonego geniuszu, ponieważ obawiamy się, że ktoś nas odrzuci, ponieważ nie chcemy się ośmieszyć albo po prostu pragniemy dobrze wypaść. Oczywiście różnimy się między sobą intensywnością tego myślenia, ale generalnie prawie wszyscy za dużo się skupiamy na tym, co inni o nas myślą, jak inni nas postrzegają w różnych sytuacjach. Mamy te obawy, że gdzieś się ośmieszyliśmy, że ktoś zapamięta, jak nie wiem, źle wyglądaliśmy w jakiejś sytuacji, jak źle w niej wypadliśmy. Warto taki eksperyment sobie przeprowadzić kiedyś. Na przykład spróbować sobie przypomnieć Jakichś dziwnych ludzi, których na ulicy mijaliśmy, którzy się ośmieszyli tym, jak nie wiem, jak wyglądali, jak się zachowywali. Albo w naszej pracy, w jakichś sytuacjach towarzyskich, na imprezie, na której byliśmy, z jakim trudem przyjdzie nam przypomnienie sobie czegokolwiek, co było jakieś takie niezwykłe czy ośmieszające drugiego człowieka, a nawet jeśli jakiś taki fakt sobie przypomnimy, czy to naprawdę wywołuje w nas aż tak duże emocje? Ten eksperyment powinien nam pokazać, jak tak naprawdę my wszyscy jesteśmy tak bardzo mocno skupieni na sobie. Ci wszyscy inni ludzie, których się obawiamy, że nas będą oceniać, oni też non-stop się boją, że to my ich oceniamy, wszyscy inni ich oceniają. Trochę przez tą paradoksalną sytuację tkwimy w takiej wierze, że wszyscy nas obserwują, podczas gdy wszyscy przede wszystkim obserwują samych siebie, aż tak bardzo nie są skupieni na nas. Tymczasem w badaniach nad kreatywnością, nad ludźmi twórczymi stworzono taki bardzo fajny model w ogóle przez polskich psychologów opracowany. Nazywa się Style twórczego zachowania i zauważono, że taką absolutnie kluczową cechą ludzi, którzy są twórczy, którzy są kreatywni, którzy wprowadzają różne innowacje, jest między innymi tak zwane silne ego, które świadczy o tym, że człowiek potrafi robić pewne rzeczy nawet wbrew innym ludziom, potrafi forsować swoje idee, potrafi nie przejmować się tym, jak one będą przyjęte, jak one będą ocenione, bo on przede wszystkim wierzy w swoje pomysły i chce mimo wszystko walczyć o nie, promować je, stać za nimi. Jak ważna to jest cecha i jak myślę, że warto ją właśnie w sobie rozwijać, żeby nie żałować pod koniec swojego życia, swoich wyborów. Żal trzeci. Ludzie żałują, że zmarnowali tyle czasu. Ludzie często narzekają na brak czasu, a jednocześnie ten, który mają, bezmyślnie traktują z rozrzutnością. Seneka napisał: skąpcami są w zachowywaniu odziedziczonego majątku, ale są największymi marnotrawcami, jeśli chodzi o stratę czasu, jedynego dobra, wobec którego skąpstwo i chciwość jest cnotą. Żyjemy w czasach, w których zwykło się przepełniać dni czynnościami, które dają nam złudzenie produktywności. W rzeczywistości jednak są całkowicie pozbawione wszelkiej wartości. Jesteśmy mistrzami drobiazgów i ekspertami trywialności. Czas to niesamowicie trudna dla psychologicznego zrozumienia, ogarnięcia koncepcja dla umysłu ludzkiego i paradoks ludzkiego życia polega na tym, że z jednej strony ono jest bardzo krótkie, a z drugiej strony ono wcale nie jest aż takie krótkie, wręcz można powiedzieć, że ono jest dość długie. I teraz bardzo często borykamy się z takim problemem, że z jednej strony mamy poczucie, nie zdążę tylu rzeczy zrobić w moim życiu, choćbym bardzo, bardzo chciał, a z drugiej strony, kiedy mamy różne plany, że mamy się zabrać za coś, co jest dla nas naprawdę ważne, to ciągle to odkładamy na jutro, na kolejny dzień, bo przecież tych dni jeszcze tyle gdzieś tam przed nami jest. Taką bardzo ciekawą myślą odnośnie czasu i planowania swojego życia, z jaką się kiedyś spotkałem, jest, że umysł ludzki Bardzo często przecenia, co jest w stanie zrobić w rok. Człowiek przecenia, co jest w stanie zrobić, osiągnąć, zmienić w rok. I dlatego bardzo często czujemy się sfrustrowani, że takie miałem plany na ten rok, nie udało mi się. Ale z drugiej strony zupełnie nie doceniamy, ile jesteśmy w stanie zrobić w ciągu 3 lat i porzucamy różne projekty, które gdybyśmy tylko byli cierpliwi i wytrzymali przez ten dłuższy czas, przez te powiedzmy 3 lata, moglibyśmy śmiało zrealizować, bo czasu było dosyć. Uważam jednak, że najwięcej czasu tak życiowo tracimy na brnięcie w złe decyzje, mając poczucie, że już za dużo czasu straciłem idąc w tym kierunku, więc nie mogę zawrócić, nie mogę czegoś zmienić. I spotkałem się kiedyś z taką arcyciekawą koncepcją z biznesu się wywodzącą, kosztów utopionych, która pokazywała, że przedsiębiorstwa bardzo często popełniają taki błąd, że widzą, że jakiś na przykład projekt, jakaś działalność no nie opłaca się, ona nie ma za bardzo szans, ona przynosi straty, ale jest takie poczucie na przykład u zarządu, że no dobrze, już tyle lat robiliśmy to, tyle pieniędzy zainwestowaliśmy, więc jeszcze spróbujmy przez 2 lata. I to się zazwyczaj kończy tak, że 2 lata później firma straciła jeszcze 2 lata, jest na przykład kolejne kilka milionów w plecy. I my tak samo bardzo często robimy w kwestii na przykład naszej kariery zawodowej, jakichś poważniejszych wyborów życiowych, naszych relacji, związków. Mamy to poczucie, nie, już robiłem to 5 lat, szkoda się teraz cofać, to już jest za późno, życie jest za krótkie. Ja myślę, że zawsze warto zawrócić, zawsze warto zmienić, kiedy czujemy, że coś nam nie odpowiada, bo wtedy mamy szansę jeszcze uratować mnóstwo tego czasu, a im dłużej czekamy, im dłużej zwlekamy, tym tak naprawdę więcej tych lat, które są tak bezcenne, tracimy. Żal czwarty. Ludzie żałują, że się bardziej nie cieszyli życiem. Dobra zabawa to coś naprawdę produktywnego. Społeczeństwo będzie nas przekonywać, że jest inaczej, że ta podróż musi być trudna i żmudna, że do życia trzeba podchodzić śmiertelnie poważnie i w pełni pragmatycznie. Kolejny wielki paradoks polega na tym, że choć marnujemy mnóstwo czasu, zużywamy mnóstwo czasu, to wcale to nie jest czas zużywany na robienie jakichś takich naprawdę dających nam radość rzeczy, na cieszenie się życiem. Kiedyś słyszałem taką sentencję, która szła mniej więcej tak, że jeżeli czujesz, że zmarnowałeś cały dzień na robieniu rzeczy, które sprawiają Ci przyjemność, które dają Ci frajdę, to wcale nie zmarnowałeś tego czasu. Może to zabrzmi dziwnie, że odkryłem coś takiego dopiero w wieku 32 lat, ale lepiej chyba późno niż wcale, ale odkryłem, czym jest tak naprawdę szanowanie swojego czasu. I zawsze wydawało mi się, że no przecież szanuję swój czas, przecież szanuję samego siebie, no bo jestem dla siebie najważniejszą osobą. A jednak teraz to widzę, na ile chodziłem na przykład różnych spotkań, randek, na których wcale nie czułem się dobrze i jakoś tak trwałem w tym, nie wiadomo w jakim kierunku zmierzając, ile rzeczy robiłem, na które wcale nie miałem tak naprawdę ochoty. I teraz mam taką Aż jestem zaskoczony, jak banalna jest ta zasada, ale jak strasznie skuteczna, że kiedy mam poczucie, że nie chcę czegoś robić w danym momencie, przestałem się zupełnie do tego zmuszać, po prostu tego nie robię. I oczywiście w życiu wydaje nam się, nie wiem, mamy pracę, mamy jakieś zobowiązania, no musimy pewne rzeczy robić, nie możemy sobie wybierać, czy robimy tylko to, na co mamy ochotę, ale myślę, że teraz to też widzę, że ja się bardzo długo bałem, że jak nie będę czegoś robił, zmuszał się do robienia czegoś, na co nie mam ochoty, na przykład związanego z pracą, no to znaczy, że jestem leniwy, że jestem bezproduktywny, że jestem może w jakiś sposób nie tak wartościowy, jakbym chciał być. Ale wiem to teraz, że nie jestem wcale leniwy, nie jestem wcale mało produktywny, wręcz przeciwnie. I teraz, kiedy pozwalam sobie na przykład, bo w danym momencie nie czuję siły, nie czuję ochoty na pracę, pozwalam sobie odpocząć, pozwalam sobie zająć się czymś innym, sprawić sobie jakąś radość. Ja za chwilę mam mnóstwo energii, żeby już z radością podejść do tego danego zadania, zrobić coś bardzo produktywnego i stosuję to od kilku miesięcy tak naprawdę mocno świadomie i niesamowite są tego efekty, bardzo polecam. Żal piąty. Ludzie żałują, że nie byli bardziej życzliwi i kochający. Ostatni żal ludzi zbliżających się do końca dotyczy krzywd, które wyrządzili innym. Ciekawe, że ludzie tak często źle traktują tych, których najbardziej kochają. Kwestia tego, że najczęściej ranimy właśnie ludzi, których kochamy najbardziej, jest z jednej strony ciekawa, też oczywiście przerażająca, ale absolutnie przynajmniej dla mnie nie jest zaskakująca, bo kiedy człowiek kocha, kiedy rzeczywiście się otwiera, otwiera przed drugim człowiekiem to, co w nim najwrażliwsze, najcenniejsze też, to oczywiście najłatwiej jest go zranić. Najwięcej też w takich sytuacjach, kiedy kochamy, jest w nas lęku, bo boimy się, że właśnie stracimy to, co jest dla nas najcenniejsze. Niestety człowiek, kiedy tak łatwo go zranić, kiedy jest taki drażliwy, wrażliwy, kiedy się boi, kiedy pozwala, żeby ten lęk przejął nad nim kontrolę, no najczęściej potrafi zachowywać się w taki niestety najbardziej paskudny sposób. Wspominałem wcześniej o tej mojej najważniejszej jak do tej pory relacji, gdzie ta druga strona, moja ukochana, wtedy podzieliła się taką wielką mądrością ze mną i chociaż mieliśmy się koncentrować przede wszystkim na tym budowaniu szczęścia razem, koniec końców nam nie wyszło i niestety też mam taką smutną obserwację, jak wiele bólu sobie zadawaliśmy wzajemnie, chociaż tak bardzo obiecywaliśmy sobie, że nie będziemy się wzajemnie ranić. Ale też widzę to teraz, szczególnie z perspektywy czasu, z perspektywy kilku lat, ile było w nas właśnie takiego nieprzepracowanego lęku przede wszystkim, takiego ogromnego napięcia, w którym tak bezmyślnie się często zachowywaliśmy. I teraz co z tym zrobić, bo nie wystarczy sobie powiedzieć, nie bój się, zapomnij, jakby bądź teraz, już obiecywać sobie coraz mocniej, już teraz będę oczywiście wspaniały, będę odpowiednio kochający. Ale naszym obowiązkiem Uważam, że jeżeli chcemy kochać tych najważniejszych dla nas ludzi lepiej, bardziej, nie ranić ich, jest poradzić sobie z tymi lękami, co jest też procesem chociażby, który należy podjąć na psychoterapii, takim poważnym zajęciem się tymi swoimi wewnętrznymi demonami, traumami, rozliczeniem się z tym jakoś, uporządkowaniem tego. To nie jest łatwy, to nie jest szybki proces, ale niesamowicie warto się go podjąć i dlatego też z perspektywy czasu uważam, że przeszedłem ten proces, uważam, że on mi bardzo wiele, wiele dał. Mnóstwo rzeczy sobie w swoim życiu uporządkowałem, szczególnie zeszły rok był dla mnie przełomowy. I też patrząc na tą relację, mam jakąś nostalgię czasami, że szkoda, że może tak się potoczyło, ale też mam poczucie, jak niesamowicie cenna to była dla mnie lekcja, jak wiele mi pokazało to, gdzie mogą mnie doprowadzić takie różne nieprzepracowane moje problemy i jak bardzo byłoby szkoda ten błąd po raz kolejny powtórzyć. Mam nadzieję, że ta druga osoba, bo już nie mam z nią kontaktu, też przeszła podobną drogę i dzięki temu będziemy mogli, koniec końców, możemy być szczęśliwi. Do takich oto refleksji mnie zachęciła, zainspirowała książka Manifest codziennego bohatera Robina Sharmy. Jeżeli też chcecie szukać tego typu inspiracji, ciekawych myśli, czegoś, co możecie później w fajny sposób rozważać, co będzie w Was gdzieś tam kiełkowało przez chociażby cały dzień czy kilka dni, to ja serdecznie polecam. Link do niej znajdziecie w opisie tego materiału, a ja zachęcam Was do Waszych przemyśleń. Jak się czujecie, konfrontując się z tymi myślami, z tymi najczęstszymi żalami osób na łożu śmierci. No nie pytam Was teraz o Wasze doświadczenia, mam nadzieję, że nikt z Was z tu oglądających jeszcze, że każdy ma jeszcze dużo tego czasu przed sobą. Więc jak zwykle mam nadzieję, że będzie jeszcze ciekawa dyskusja uzupełniająca materiał. Ja się już żegnam. Zostawcie subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robiliście i widzimy się już niedługo. Do zobaczenia.